Gdzie pani Elwira?
Wyszła na chwilę do sąsiadki. Wchodź.
Wanda, co ty tu robisz? Umówiliście się z nią na dzisiaj?
Nie, tak po prostu wpadłam.
Ja też.
Aha. Czyli tak po prostu sobie wszyscy wpadliśmy, tak? Rozumiem, że wam też powiedziała o kasie.
No tak.
Kiedy?
Wczoraj. Niezłe jaja, co?
Nawet nie wiecie, jak się ucieszyłam. Właśnie zastanawiałam się, skąd ja wezmę forsę na prezent na wesele dla mojej chrześniaczki. Już chwilówkę miałam brać, a tutaj taka nowina.
Ja samochód mam w garażu od dwóch miesięcy. Muszę zrobić remont kapitalny silnika. Nie stać mnie na mechanika.
Kto by pomyślał?
O, kolejna niespodzianka.
Dzień dobry, pani Elwiro. Na kawkę wpadłem.
Pani Elwiro, zauważyłem, że klamka się obluzowała. Przykręcę, dobrze? Skrzynka z narzędziami jest tam, gdzie zawsze?
Tak, tam po lewej stronie. <laughs>
Nie wiem, czy ja pani mówiłam, ale skończyłam kurs masażu i tak sobie pomyślałam, może miałaby pani ochotę.
No, byłam kilka razy na masażu, <laughs> bardzo mi się podobało.
To może ja skoczę na dół do drogerii, kupię olejek, a pani by w tym czasie przygotowała jakiś duży ręcznik.
Okej, dobrze.
No to może ja wstawię wodę na kawę? Nie wierzę w to, co widzę. Przyjechali tu jak hieny. Chcą się podlizać, żeby zdobyć jak najwięcej kasy. No, jeśli myślą, że mnie wygryzą, to się grubo mylą. Potrafię walczyć o swoje.